No dobra, trzecim przystankiem w moim MGS-owym maratonie jest jedna z moich najukochańszych gier. Metal Gear Solid 3, bo o nim mowa, to gra przeze mnie uwielbiana od ponad 8 lat i każdy tytuł, który przez tak zwaną branżę nazywany zostaje klasykiem, musi stanąć do pojedynku właśnie ze Snake Eaterem. Dlaczego tak bardzo uwielbiam właśnie tą część? Usiądźcie wygodnie i posłuchajcie o najlepszej części serii Metal Gear Solid. Metal Gear Solid 3 rozgrywa się w 1964 roku, czyli podczas zimnej wojny. Od razu muszę to zaznaczyć, bo zauważyłem, że sporo osób ma z tym problem. Głównym bohaterem MGS-a trzeciego jest Snake. Ale to nie jest ten sam Snake z Metal Gear Solid 1 i 2. Wcielamy się w genetycznego ojca trzech Snake'ów, czyli w spoiler Big Bossa, nazywanego tutaj Naked Snake. Czekajcie. Solid Snake, Liquid Snake, Solidus Snake, a teraz Naked Snake? To nie są kryptonimy operacyjne, tylko ksywki aktorów porno. W kolejnej części zamiast Snake'a powinniśmy grać potężnym kutasem lub tytanowym ***em. Ale wróćmy do Snake Eatera. Też tak brzmi jakby jak pornos. Akcja rozgrywa się w Rosji. Snake zostaje tam wysłany wraz z jednostką Fox, by uratować pewnego naukowca pracującego nad nowym rodzajem broni. Towarzyszą mu Major Zero, kobieta z najpiękniejszym głosem na świecie, czyli Paramedic, oraz mentorka Snake'a, czyli The Boss. Po tym jak Snake niczym ninja przepełznął przez rosyjską dżunglę i odbił naukowca, dzieje się coś, czego no dla niektórych z was może to być szok, ale tak czy siak, no coś się dzieje. Nasza mentorka obraca się przeciwko nam, kopie nam dupę, zabiera doktora Sokolowa do złych Rosjan pod przewodnictwem pułkownika Volgina. Co gorsze, Ruscy odpalają przenośną atomówkę i wrabiają w to USA. Teraz to właśnie od nas zależeć będą losy zimnej wojny, by ta nie stała się gorącą trzecią wojną światową. Jako Snake powrócimy do rosyjskiej dżungli. Naszym celem będzie odnalezienie Sokolowa, zniszczenie jego broni oraz ubicie Volgina i zdrajcy w postaci The Boss. A wszystko dla USA. Jak widać, fabuła w Metal Gear Solid 3 jest inna niż w poprzednich odsłonach i bardziej przypomina filmy z Bondem. Zresztą czołówka tej gry to wspaniały omaż dla kina szpiegowskiego. Mimo tego, że jest to trzecia część cyklu, jest to prequel i dzięki temu fabuła jest najbardziej spójna i nie wymaga od gracza co chwilę włączania Wikipedii, żeby sprawdzić, o co kaman. Jeśli jeszcze nie graliście w żadnego MGS-a, gorąco polecam zacząć od tej właśnie części. Fabuła jest naprawdę bardzo dobra, a zakończenie to poezja w ruchu i jeśli nie jesteście jakimiś robotami, to coś tam wewnątrz powinno się u was poruszyć.
Kolejny MGS to kolejne innowacje. Największą nowością jest system kamuflażu. Biorąc pod uwagę, że gramy w latach 60., nie mam do dyspozycji sonaru i innych tam radarów. By przemykać niepostrzeżenie przez rozległy świat gry, będziemy musieli malować naszego Snake'a. Do dyspozycji mamy multum kamuflaży i facepaintów, których będziemy musieli zmieniać, bo nie ma jednego idealnego zestawu. Dżungla, bagna, góry, magazyny i tak dalej. Każda z tych lokacji będzie wymagać od nas ciągłego przebierania kamuflażu. Drugą wielką nowością jest pasek staminy. Snake to chłop z krwi i kości, musi żreć. Jeśli będzie nienażarty, to wolniej będzie regenerować zdrowie, ręce będą mu latać jak u alkoholika i dodatkowo będzie mu burczeć w brzuchu, co może zaalarmować przeciwników. Tu na ratunek przychodzi fauna i flora. Będziemy mogli upolować i zjeść kilkadziesiąt zwierzątek i roślinek, od małych żabek poprzez węże i ptaki na krokodylach kończąc. Każda nasza ofiara będzie regenerować pasek staminy w różnym stopniu. Są też wyjątki, które nas otrują lub sprawią, że Snake puści pawia. Każde upolowane zwierzątko trafia do naszego plecaka, w którym po jakimś czasie niestety zgnije. Dodatkowo możemy uśpić do 3 posiłków, które nam się nie zepsują. Ostatnią nowością jest system leczenia. Snake, gdy oberwie mocniej, będzie musiał się operować w warunkach polowych. Wycinanie pocisków nożem, bandażowanie nacięć, nastawianie kości i inne <laughs> takie atrakcje od czasu do czasu będziemy musieli sobie zaaplikować, by nasz pasek zdrowia nie stracił sporego segmentu. Oprócz tych wszystkich nowości w wersji Subsistence dodana została także nowa kamera umieszczona za plecami Snake'a. Reszta rozgrywki to usprawniony system z Metal Gear Solid 2. Co wyróżnia tą część, to walki z bossami. Jeśli w MGS-ie drugim było ich mniej i nie były tak porywające jak w jedynce, to tutaj Kojima podkręcił wszystko na 11. Pojedynków jest dużo, są bardzo zróżnicowane, a pojedynek z The Endem, ojcem snajperstwa, może potrwać nawet do kilku godzin. Same ostatnie 2 godziny gry to czysta filmowa akcja w najlepszym wydaniu. Pościgi, eksplozje, niekończące się starcia z bossami. Oczywiście Snake Eatera możemy przechodzić po cichu, nie zabijając absolutnie nikogo, albo skorzystać z naprawdę dużego arsenału i siać pożogę. Co ciekawe, w jednym momencie będziemy zmuszeni do spojrzenia wszystkim naszym ofiarom prosto w oczy. To jest naprawdę dobrym motywem i pewnego rodzaju lustrem dla gracza. Jeśli chodzi o oprawę, to Metal Gear Solid 3, szczególnie w wersji HD, wygląda naprawdę dobrze. Zaszalał nawet bym ze stwierdzeniem, że gra z PlayStation 2 wygląda momentami jak jeden z tytułów startowych obecnej generacji. Poprzedniej generacji. No, wiecie, o co chodzi. Grafika jest bardzo dobra, a sam setting dodaje grze pewnego organicznego feelingu. Zamiast wąskich, zimnych korytarzy mamy rozległe poziomy w różnego rodzaju środowiskach, do których możemy powrócić. Harry Gregson Williams po raz kolejny zamiótł soundtrackiem, łącząc motywy z poprzednich MGS-ów z muzą z lat 60., 70.
Voice acting to po raz kolejny mistrzostwo świata, a role Snake'a i młodego Revolver Ocelota powinny stać jako przykład dla twórców kreujących wrogich sobie bohaterów. A jak się ma sprawa przerywników? Porównując z Metal Gear Solid 2, stosunek gameplayu do oglądania jest tutaj najlepszy w serii. Cutsceny są krótsze i ciekawsze, oprócz tego nie ma tutaj długich rozmów przez radio, dzięki czemu nie musimy odkładać pada na pół godziny. Najdłuższe wstawki to intro i outro nakręcone z tak hollywoodzkim rozmachem, że nie pozostaje nic, tylko je pochłaniać mimo ich długości. Krótko mówiąc, MGS3 to najbardziej growy MGS z całej serii. Metal Gear Solid 3 to jedna z najlepiej zrealizowanych gier ostatnich lat i podtrzymuje swoją opinię. Snake Eater to tytuł rewelacyjny z miodnym gameplayem, piękną dorosłą fabułą i świetną oprawą graficzną. Serio, nie mam do czego się tutaj przyczepić. Zdaję sobie sprawę, że wiele z was może potraktować tą recenzję jako nierzetelną, ale szczerze mówiąc, mam to gdzieś. Metal Gear Solid 3 jest tak dobry, że można sobie przy nim zwalić i nie czuć się przy tym dziwnie. Co? Metal Gear Solid 3 to tytuł kompletny od A do Z i tylko dla formalności daję mu 5 na 5. Jeżeli zamierzacie zagrać tylko jednego Metal Geara, to niech to będzie Snake Eater. Pytanko do was. Metal Gear Solid 3 to moja ulubiona gra ever, ale jaka jest wasza? Napiszcie mi w komentarzach. Po raz kolejny dzięki za oglądanie, a jeśli spodobało wam się to, co tutaj zobaczyliście, to nie bójcie się i kliknijcie.